Przed chwilą zatwierdziłem umowę w sprawie pozyskania na rzecz Wojska Polskiego czterystu osiemdziesięciu sześciu wyrzutni HIMARS. Razem z zamówionymi w dwa tysiące dziewiętnastym roku osiemnastoma wyrzutniami, a więc jednym dywizjonem, Wojsko Polskie będzie dysponowało pięciuset wyrzutniami HIMARS w dwudziestu ośmiu dywizjonach. Jeden już jest, dwadzieścia siedem trafi do Polski. Rozpoczęcie dostaw planujemy pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. dwa tysiące dwudziesty szósty rok został wskazany jako ten rok bezpieczny. Wyzwaniem będzie przystosowanie systemów, integracja właśnie wyrzutni z polskimi systemami, ale po rozmowach z polskim przemysłem zbrojeniowym mogę Państwa zapewnić, że w ciągu dwóch lat przeprowadzimy tą integrację. A więc pięćset wyrzutni HIMARS. Opozycja mówi, że za dużo. Nie, proszę Państwa, to nie jest za dużo. To właśnie tyle, ile trzeba wyrzutni HIMARS dla Wojska Polskiego, żeby realnie, żeby realnie odstraszyć agresora. Zdajemy sobie sprawę z tego, że władcy Kremla postanowili odbudować rosyjskie imperium. Naszym celem jest doprowadzenie do takiej sytuacji, w której silne Wojsko Polskie będzie realnie odstraszało agresora. I to zrobimy. Tak jak deklarowałem wielokrotnie, w ciągu dwóch lat Wojsko Polskie będzie dysponowało najsilniejszą armią lądową, a jednym z najważniejszych komponentów armii lądowej będzie artyleria rakietowa. Odtwarzamy artylerię rakietową w Wojsku Polskim. Po osiemnastu latach odtworzyliśmy brygadę artylerii rakietowej. A więc zapewniam Państwa, że będziemy konsekwentni, że będziemy skutecznie wzmacniać Wojsko Polskie, bo to jest najlepszym argumentem odstraszającym agresora, to jest najlepszym argumentem, żeby Polska nie została zaatakowana przez odradzające się Imperium Rosyjskie. Jestem bardzo wdzięczny firmie Lockheed Martin, jestem bardzo wdzięczny Kongresowi Stanów Zjednoczonych, administracji amerykańskiej za bardzo dobrą współpracę. To kolejna umowa podpisana, zawarta z Lockheed Martin. W przyszłym roku już będą pierwsze F trzydzieści pięć wyprodukowane dla polskich sił powietrznych. Tak jak wcześniej wspominałem, w dwa tysiące dwudziestym roku zamówiliśmy dywizjon HIMARS. On już jest w Polsce. Przeszkoleni są nasi żołnierze, a więc załogi też są przeszkolone. Mogliśmy podziwiać HIMARSy podczas defilady w Święto Wojska Polskiego piętnastego sierpnia tego roku w Warszawie, ale także na wielu piknikach.
W siedemdziesięciu miejscowościach takie pikniki zostały zorganizowane w celu takim, żeby kontynuować nabór do Wojska Polskiego, a więc zachęcam kandydatów do Wojska Polskiego, żeby przystępowali, żeby tworzyli wojska lądowe, żeby przystępowali do oddziałów artylerii rakietowej. Naprawdę, naprawdę, proszę Państwa, warto. W ostatni weekend opozycja przedstawiła swój program dotyczący obronności. A muszę powiedzieć, proszę Państwa, że jestem zadziwiony, bo kiedy można było usłyszeć, co oni proponują, kiedy można było usłyszeć, że na przykład zarzuca, zarzucają nam to, że upolityczniamy wojsko. Proszę Państwa, z, y, oni przedstawili kandydatów, którzy są emerytowanymi dowódcami Wojska Polskiego. Oczywiście emerytowani dowódcy mają prawo startu w wyborach, ale oni są kandydatami obozu politycznego, który likwidował Wojsko Polskie, który osłabiał zdolności obronne Rzeczypospolitej Polskiej, a więc widać byli gorliwi, kiedy wypełniali polecenia dotyczące likwidacji polskich oddziałów. Oni też proponują na przykład, żeby Polska dołączyła do europejskiej kopuły antyrakietowej. Proszę Państwa, to jest rozwiązanie dużo mniej zaawansowane niż polskie rozwiązanie, które razem ze Stanami Zjednoczonymi, z Wielką Brytanią konsekwentnie realizujemy. Nasze rozwiązanie jest bardziej zaawansowane, zakłada też znaczący udział polskiego przemysłu zbrojeniowego w budowie wielowarstwowego systemu obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Oni natomiast w ten sposób prawdopodobnie chcą spłacić dług poparcia, jaki mają od naszego zachodniego sąsiada, więc w ten sposób ten dług próbują spłacać. Chcę Państwa zapewnić, że konsekwentnie będziemy realizować program wzmacniania Wojska Polskiego, że nie zatrzymamy się na tej drodze, że Wojsko Polskie będzie z roku na rok silniejsze, że Wojsko Polskie z roku na rok będzie wyposażane w nowoczesną broń. Jeszcze jedna zapowiedź ze strony opozycji. Otóż zapowiedzieli przegląd umów i przegląd awansów w Wojsku Polskim. Odbieram to w ten sposób, że to jest kolejna deklaracja rozwiązania umów, które my zawiązaliśmy, że to jest też deklaracja stanowiąca o tym, żeby zwolnić ze służby w Wojsku Polskim tych ludzi, z którymi dokonałem przełomu, jeżeli chodzi o modernizację wyposażenia Wojska Polskiego. To są działania, które które zmierzają do wyrządzenia szkody polskiej obronności. Ale ja chcę jeszcze raz zapewnić, że będziemy konsekwentnie wzmacniać Wojsko Polskie. Cieszę się z tego, że artyleria rakietowa wraca do Wojska Polskiego. Jestem podbudowany podejściem polskich załóg HIMARSów. Kiedy tu na poligonie w Toruniu kilka tygodni temu obserwowałem pierwsze strzelanie z HIMARSów, rozmawiałem z załogami właśnie HIMARSów, z polskimi żołnierzami, którzy entuzjastycznie podchodzili do zadań, jakie były im postawione. Więcej, załogi losowały między sobą, która z tych załóg będzie mogła pierwsza wykonać strzały. Chcę też bardzo mocno podkreślić, że artyleria rakietowa jest niezwykle ważna właśnie w systemie odstraszania. Chcę też bardzo mocno podkreślić, że umowa, którą zatwierdziłem, przewiduje polonizację HIMARSów, a więc transfer technologii. Naszą ambicją jest to, żeby wyrzutnie były osadzone na polskich podwoziach. Naszą ambicją jest to, i do tego doprowadzimy oczywiście, żeby system zarządzania pola walką też był polski, no i również współprodukcja rakiet. To wszystko jest cel, który sobie założyliśmy. Bardzo się cieszę z otwartości strony amerykańskiej w tych rozmowach, a dziś podpisanie umowy jest dowodem tego, że zrobiliśmy kolejny krok naprzód. Więc, proszę Państwa, Polska jest bezpieczna wtedy, kiedy Wojsko Polskie jest silne, a Wojsko Polskie jest z roku na rok silniejsze. W ciągu dwóch lat zbudujemy siłę Wojska Polskiego w takim stopniu, że wojska lądowe, polskie wojska lądowe będą najsilniejszymi w Europie. Dziękuję.